Witam Was serdecznie. Słuchajcie, korzystając z okienka czasowego, z tego, że zrobiło się odrobinę cieplej, chcę Wam pokazać mieszkanie, które kupiłem ponad trzy lata temu, ale nie mogłem Wam go do dzisiaj pokazać, ponieważ non-stop się wynajmuje. A jest to bardzo, bardzo ciekawe mieszkanie. Warszawa, Stara Ochota, budynek, lata pięćdziesiąte poprzedniego wieku. Startujemy! Startujemy, zapraszam. Jesteśmy. Słuchajcie, to mieszkanie kupiłem ponad trzy lata temu. Liczby będą na samym końcu. Natomiast tak, to jest szesnaście metrów kwadratowych. Ono takie było, nie powstało z podzielenia jednego większego mieszkania na dwa albo trzy mniejsze. Ten lokal dokładnie takiej wielkości był, a dokładnie szesnaście i jedna dziesiąta metra. Zobaczmy, co na tej przestrzeni udało się Handy Design uzyskać. Zacznijmy może od aneksu kuchennego. Znowu, w pełni wyposażony aneks kuchenny. E, mamy piekarnik, mamy płytę grzewczą, pochłaniacz, oczywiście zmywarkę. Wiem, często dyskutujecie to, a po co zmywarka takiej wielkości i tak dalej, bo ja je lubię i moi najemcy lubią zmywarki. Kropka. W tym miejscu schowaliśmy, e, o, w tym miejscu schowaliśmy małą lodówkę. Ona może nie jest aż tak mała, ale jak na tą wielkość mieszkania jest wystarczająca. E, miejsce na przechowywanie. Tak naprawdę, i to jest pewien mankament. Dla jednej osoby jest ok, chociaż zazwyczaj jest to mieszkanie wynajmowane przez parę. Tu mamy miejsce na przechowywanie, tam mamy pewne półeczki, ale tak właściwie to tyle. E, aneks kuchenny mamy, mamy za sobą. Funkcję spania spełnia ta sofa. Przed nią mamy zamontowany telewizor, miejsce do zjedzenia, no ale powiedzmy sobie szczerze, alternatywą dla tego mieszkania jest wynajęcie gdzieś pokoiku ze wspólną kuchnią, wspólną łazienką, więc czemu nie mieć fajnej przestrzeni dla samego siebie? A teraz chodźcie, zobaczymy, jak wygląda łazienka. Łazienka jest dość duża, jak na tą wielkość mieszkania, bo mamy duży, tak naprawdę nawet dwuosobowy prysznic, jest umywalka, pod spodem jest pralka, pod tym blatem jest pralka i oczywiście toaleta, tutaj Wy jej nie widzicie, ale za chwilę zobaczycie je w panoramie tego mieszkania. Wróćmy na chwilę do tej części dziennej. Opowiem Wam, jakie są moim zdaniem mankamenty tego mieszkania. Mieliśmy bardzo małą przestrzeń, to jest tylko szesnaście metrów kwadratowych i choćbyśmy nie wiem co chcieli, nie byliśmy w stanie tutaj pewnie zrobić biblioteki, większego salonu, dwóch sypialni. To jest szesnaście metrów kwadratowych.
A więc pewnym minusem jest ograniczona przestrzeń na przechowywanie. Niestety nie ma tutaj dużej szafy, która pewnie każdy z nas by chciał ją mieć. Ale do tej pory najemcom to nie przeszkadzało, ponieważ cena najmu jest bardzo dobra. Kolejnym pewnym mankamentem jest to, że nie zmieściła nam się tutaj duża pralka. Ale znowu, ta, która jest, jest absolutnie wystarczająca, to trzy kilogramy. No pewnie, że fajnie by było, jakby była sześcio-siedmiokilowa pralka, ale jest taka, jaka jest. I ostatni element, gdybym miał się czepiać co do tego mieszkania, to jest ogrzewanie elektryczne. Nie jest to ogrzewanie miejskie, jest to ogrzewanie elektryczne. Wiem, wiem, zaraz powiecie, wysokie koszty ogrzewania. Ten. No tak, ale nie spytaliście o czynsz. Czynsz w tym mieszkaniu wynosi sto złotych. Więc nawet jeżeli w sezonie grzewczym to ogrzewanie elektryczne potrafi kosztować okolice dwustu złotych, dwustu pięćdziesięciu złotych, a grzejemy pięć sześć miesięcy w roku, to gdybyśmy to rozbili, to i tak wyjdzie taniej niż czynsz, który na takim mieszkaniu normalnie wynosiłby pewnie w okolicach dwustu pięćdziesięciu do trzystu złotych. A co mi się podoba w tym mieszkaniu? Mnie osobiście bardzo podoba się ta aranżacja przestrzeni, która jest. Jest ona lubiana przez najemców. Szukałem okienka przez ostatni prawie rok, żeby pokazać Wam to mieszkanie, ale ono non-stop było wynajmowane. I teraz porozmawiajmy o pieniądzach. I nim Wam to powiem, jedna bardzo ważna rzecz. Inwestowanie w nieruchomości jest ryzykowne. Nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie namawiam Was do inwestycji w nieruchomości. Zróbcie swój własny research, swoje własne badania i pamiętajcie o tym, że inwestując we wszystko, w tym zwłaszcza nieruchomości, można stracić. To nie jest tylko i wyłącznie tak, że się zyskuje. I oczywiście mógłbym zrobić moje szkolenie z tego, z tymi danymi, których Wam za chwilę powiem, jak to się robi flipy i zarabia na inwestowaniu w nieruchomości. Tylko to jest niekopiowalne. Nie te czasy, nie ten poziom zaangażowania prawdopodobnie i nie te możliwości, które dzisiaj są. A to mieszkanie, tak jak Wam powiedziałem, kupiłem dokładnie w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, więc troszkę ponad trzy lata. Handy Design zrobiło tutaj projekt. Projekt, który, i to jest coś, co jest bardzo ważne przy projektach architektonicznych, który się sprawdził. To znaczy, to jest mieszkanie, które sam też kiedyś wynajmowałem, czy też uczestniczyłem w wynajmie, tak? Pokazywałem to mieszkanie, które wynajmuje tak naprawdę pierwszy najemca, który przychodzi. Więc to jest coś, czego ludzie chcą, na co jest ich stać. Może tak, może chcieliby co innego, ale to jest to, na co jest ich stać. W związku z tym ono non-stop było wynajęte. I teraz, moi drodzy, A wtedy, kiedy robicie remont mieszkania dla siebie czy inwestycyjnie, zwróćcie uwagę na to, czy biuro projektowe, któremu zwr-, któremu powierzacie to zadanie zaprojektowania, ma doświadczenie w projektowaniu powierzchni pod wynajem, w mieszczeniu się w budżecie, czasie i tym wszystkim, co jest bardzo ważne. Bo bardzo często zdarzamy się, zderzamy się z tym, że projekty, z którymi, wstępne koncepcje, z którymi klienci przychodzą do nas do Handy, no, niestety nie zdałyby egzaminu w praktyce. To mieszkanie trzy lata i trzy miesiące temu kupiłem za sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. I tu chcę Wam zwrócić uwagę i powiem Wam więcej. Byłem trzecim klientem, który tak naprawdę to mieszkanie oglądał, więc wcale nie była to wtedy jakaś super deal, super okazja. Natomiast kupiłem to mieszkanie, zrobiliśmy tutaj remont i je wynajmowałem. Zwrot z inwestycji rewelacyjny. Dzisiaj zdecydowałem, że przyszedł czas na to, aby to mieszkanie sprzedać. W związku z tym jest ono wystawione do sprzedaży i tu jest ten jeden z elementów zarabiania na nieruchomościach, który często jest przeoczany. To znaczy a wzrost wartości nieruchomości w czasie. I tutaj wszystkim tym, którzy o spekulacjach i tak dalej, słuchajcie, co ja, mały żuczek, mam wspólnego ze wzrostem cen nieruchomości? One i tak będą rosły, będzie się zmieniała tylko dynamika wzrostu cen. Prosta rzecz, słuchajcie, taki remont, który zrobiliśmy tutaj dzisiaj, trzy lata później, musiałbym na niego wydać co najmniej dwa razy tyle, ile płaciliśmy trzy lata temu. Tak przede wszystkim koszty robocizny poszły do góry. Więc nie będę Wam opowiadał o tym, ile kosztował ten remont, bo jest to dzisiaj już niewykonalne w tych realiach, które są teraz. Po trzech latach, tydzień temu robiliśmy to odświeżenie i za samo odświeżenie, za pracę wykonawcy zapłaciłem ponad dwa tysiące złotych, tak, za kilka dni pracy, bo takie dzisiaj są koszty. Ale dzięki temu, że to mieszkanie kupiłem ponad trzy lata temu, zrobiłem w tamtych realiach ten remont, dzisiaj zarobię sto procent na sprzedaży tego mieszkania. Jest ono wystawione do sprzedaży za dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dobrze, powiecie, sprzeda się, nie sprzeda, nie szkodzi. Jak się nie sprzeda, to je znowu wynajmę i znowu będę realizował przy tej cenie dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. siedem procent zysku netto w skali roku. Całkiem nieźle, jak na takim mieszkaniu, mieszkaniu, które non-stop się wynajmuje, bo tego typu mieszkania zawsze są na nich chętni i zawsze bardzo szybko się wynajmują. Także pamiętajcie, a tak jak mnie trzy lata temu już wydawało się, że ceny są absurdalnie wysokie. Pewnie jak patrzę wstecz, to chciałbym kupować dzisiaj w cenach, w takich cenach te mieszkania, w jakich wtedy je sprzedawałem już po remontach. Ale tak samo będzie za trzy, cztery, pięć lat, więc bardzo ważnym elementem jest zarabianie na wzroście wartości nieruchomości w czasie. Pamiętaj, w nieruchomościach kupujesz lokalizację, lokalizację, lokalizację. To jest to coś, czego nie zmienisz. Resztę z mieszkaniem możesz zrobić bardzo dużo. Nie chcę powiedzieć wszystko, bo nie wszystko, ale bardzo dużo, podnosząc jego wartość. Także zwróćcie uwagę, dokonując dzisiaj zakupów inwestycyjnych, że można zarobić, tak jak ja zarabiałem przez trzy lata, non-stop wynajmując to mieszkanie, A także w tym czasie wzrastała wartość tego mieszkania i przez te trzy lata zarobiłem znacznie więcej na wzroście wartości tej nieruchomości, od którego to wzrostu wartości nieruchomości zapłacę podatek dopiero teraz, wtedy kiedy sprzedam tą nieruchomość. Przez cały ten czas wzrost wartości był, ta nieruchomość rosła jej wartość, a ja nie musiałem od tego płacić podatku, bo zapłacę podatek w momencie, kiedy tą nieruchomość sprzedam. A jeżeli jej nie sprzedam, dalej będę ją wynajmował i dalej będę na tym zarabiał. Słuchajcie, średnio piętnaście tysięcy wyświetleń odcinków vloga dziennie. To naprawdę zobowiązuje. Zacząłem ćwiczyć podpórki językowe, mam nadzieję, że już jest lepiej. A tak poważnie, zapraszam Was na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku opowiem Wam o mojej nowej koncepcji, którą już przetestowałem, pośrednika nieruchomości pięć zero. To, co do tej pory wszystko wiecie na temat pośrednictwa nieruchomości, bycia pośrednikiem nieruchomości, moim zdaniem odchodzi już do lamusa. Wiele rzeczy ma na to wpływ, wiele rzeczy to zmienia. A jeżeli chodzi o dzisiaj, jeżeli podobało Ci się to nagranie, jeżeli chcesz więcej, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę, dzięki temu dotrze on do większej liczby osób, a ja dalej będę miał większą, coraz większą motywację, żeby częściej nagrywać i dzielić się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem. Dzięki za dzisiaj.